Jak dla mnie jest naprawdę godzina wczesnoporanna, a jest około dziewiątej. Dzisiaj, uwaga, wstałam o siódmej, co dla mnie po prostu jest niemożliwością ostatnio. Ale wstałam, musiałam załatwić pewne sprawy, zrobiłam to i dzisiaj czuję taki właśnie przypływ energii, żeby coś jeszcze porobić, więc IKEA, lecimy do Ikei, mam kilka rzeczy do kupienia tam, no i wiadomo, IKEA zawsze jest fajna.
Strains of violet rays coming over me. Must have been dreaming it all. It's beyond me. I never knew your thoughts were about me. Must have been dreaming it all, 'cause I couldn't see. It's over me, way beyond me. But I'll take the chance now.
Przyjechaliśmy do IKEA po dosłownie kilka rzeczy, ale jak to zazwyczaj bywa, w koszyku przybywa. Misia też zawsze robi furorę jeżdżąc w koszyku, więc jest bardzo, bardzo, bardzo zabawnie. Misiu, co myślisz? Podoba ci się wazon? <laughs> Co, Misiu? Jak ci się podoba w Ikei? Podoba ci się?
Maybe we can go further than we used to go. 'Cause now I know we belong.
You can eat.
Hills and valleys will meet us in this room. We must prepare for the worst scenario. But now that I know your thoughts are about me, I can go through it all no matter what. Oh, it's over me, way beyond me. But I'll take the chance now.
Dzień dobry, witajcie, jest poniedziałek i dzisiaj zaczynam mój kurs. To jest kurs, o którym Wam wspominałam już wcześniej i teraz Wam zdradzę, co to za kurs. Uwaga, nie kupowałam wcześniej żadnych kursów, które byłyby takimi kursami dziewiarskimi, z tego względu, że nawet nie za bardzo wiedziałam, gdzie się udać, ale na szczęście w moim środowisku znalazła się, znalazła się osoba, która mnie pokierowała i razem z nią zapisałyśmy się na kurs. Nie zdradzę Wam, kim ona jest, jeżeli będzie chciała, to sama Wam o tym powie. Natomiast zaczynamy razem z nią. Zaczynamy kurs dzisiaj. I to jest kurs o pattern gradingu, czyli o tym, jak dopasować dzianinę według rozmiarów, jak ona się kształtuje w zależności od różnego typu sylwetki. I chcę się w tym doszkolić. Ten kurs to takie moje spełnienie dziewiarskich marzeń. Ja zawsze marzyłam o tym, żeby się doszkalać właśnie w swojej dziedzinie, w tej, w której się obracam. A jeżeli chodzi o robienie na drutach, ten pattern grading i pisanie tych wzorów, to um, nie za bardzo miałam się do kogo zwrócić, więc teraz y, bardzo się cieszę, że będę brała udział w tym kursie. To jest w ogóle y, przeznaczenie, bo ja się o tym kursie dowiedziałam y, dosłownie w tym momencie, kiedy zaczęły się do niego zapisy. Y, także to nie było tak, że ja czekałam cały rok, bo ten kurs się odbywa tylko raz w roku. Będę się uczyła od dziewczyny z Nowego Jorku z ponad dziesięcioletnim doświadczeniem w branży fashion i w dziewiarstwie, w dzianiu, więc jestem bardzo podekscytowana, ale jednocześnie jestem troszeczkę przerażona, bo cały kurs jest w języku angielskim i mimo tego, że posługuję się angielskim na co dzień właśnie z Simonem, to jednak gdzieś tam troszeczkę obawiam się, jak to będzie wyglądało, bo w trakcie tego kursu są też takie spotkania na Zoomie razem z innymi uczestniczkami tego kursu, które są z różnych, które są z różnych stron świata, więc mam nadzieję, że sobie poradzę, że wszystko zrozumiem i że ogarnę tą całą matematykę i tak dalej. Do tej pory robiłam to bardzo intuicyjnie, robiłam to korzystając z jakichś innych źródeł, natomiast bardzo, bardzo czułam, że dobrze mi zrobi taki kurs, więc oto to jest. I zaraz zaczynam. Uwaga, właśnie sobie otworzyłam ten kurs i o mój Boże, ile tu jest wiedzy. Słuchajcie, jak ja to ogarnę, to ja po prostu będę mistrzem. Będę mistrzem. To jest pięć tygodni, pięć tygodni um, takiej dosyć intensywnej pracy. Dammit. Ale jak już to zrobię, to słuchajcie, moje wzory będą bum cyk. Nie będzie się, nie będę się stresować.
Właśnie mi się tam drukuje taki wzór do projektowania dzianiny i to jest po prostu coś genialnego. Jestem mega wdzięczna chociażby za to. Ale ogólnie czekam, aż to się wydrukuje, drukuje się strasznie długo. I myślę o tym, jaki wybrać wzór do tego pattern gradingu, bo wiecie, chodzi o to, żeby on nie był za prosty, żeby też było to coś, co wkrótce chcę wypuścić, ale nie za łatwe, no bo jednak tutaj mam przez pięć tygodni dostęp do wiedzy, do tego, żeby się doszkolić jak najlepiej. I nie wiem, który w ogóle projekt wybrać. Czy raczej iść w sweter? Pewnie pójdę w sweter, bo tu jednak jest więcej tej dzianiny. Czy w jakąś bluzeczkę, czy, czy w coś, co po prostu już mi leży w projektach od dawna. Naprawdę nie wiem. Nie chcę też po prostu sobie wziąć czegoś za dużego na głowę, bo to jest pięć tygodni, a ja zdaję sobie sprawę z tego, że przy knitting boxie, otulamy i tak dalej, ja mogę nie mieć czasu. Nie mogę nie mieć czasu, żeby jeszcze wydziergać jakąś nową rzecz, więc muszę być... Zerkam właśnie na mój notatnik, bo nie wiem, co mam wybrać. Muszę być mądra. Muszę być mądra w moim wyborze. Jak ja mam to ogarnąć? Jaki on piękny. Mam jeszcze taki sweterek, nazwałam go Royal Cable, ale tak naprawdę nigdy się do niego nie zabrałam z tego względu właśnie, że bałam się tego gradingowania i myślę, że to będzie sweter, który wybiorę do mojego kursu. Kurczę. On jest na mnie za mały. W tym momencie jest na mnie na pewno za mały, jest zbyt obcisły. Chciałabym, żeby ten sweter był luźniejszy. Ym, miałam też za mało włóczki, żeby go zrobić takiego, jakiego chciałabym, żeby był. Ym, ale będę robiła drugą próbkę, w sensie drugi egzemplarz i zobaczymy, jak to wyjdzie. Decyzja podjęta, będę w tym kursie gradowała ten sweter. Prototyp sobie zrobiłam w zeszłym roku z włóczki um, Baby Wool od Alpaka od We Are Knitters. Teraz mam do drugiego prototypu włóczkę od Gabo Wool. To jest tak naprawdę ta sama włóczka, tylko inna marka i ona jest też tańsza. Mam teraz tą. Tutaj, jak widzicie, zrobiłam już część, ale stwierdziłam, że zmienię rozmiar drutów. Te druty są um, niezbyt dobre do tego i przez to też ta robótka jest taka za luźna. Ja też po jakimś czasie, bo to robiłam jakiś czas temu, yy, zmieniłam trochę yy, sposób, w jaki dziergam i przez to też robię troszeczkę ciaśniej na drutach, więc zmienię sobie druty, przerobię tą próbkę jeszcze raz i będę próbowała go przełożyć na inne rozmiary.
We'll never find out like
We burned out with no goodbye. Was it in the timing or the way we should have tried? We were falling even when we tried to climb. Guess some love's just left behind. Guess some love's just left behind.
Od rana siedzę nad tym kursem. Dzisiaj cały praktycznie dzień siedzę nad tym kursem. I powiem Wam, że mam mnóstwo notatek, ale mało tego, mam też y, już sketch. Wszystko mam zrobione, wszystko mam opisane, mam notatki. E, zrobiłam w ogóle z samych bonusowych materiałów, zrobiłam e, to właśnie wszystko i teraz zabrałam się za takie lekcje, które są dla każdego tygodnia i już mam taką refleksję, że do tej pory, mimo tego, że wydawało mi się, że robię wszystko tak, um, wiecie, zgodnie, tak ze sobą i w ogóle, ale po przerobieniu chociaż tych kilku lekcji mam już takie wrażenie, że zostało mi wszystko poukładane w głowie i że to, co do tej pory robiłam, to było bez takiego ładu i składu, a teraz po prostu ten kurs uporządkował mi wszystko w głowie i wszystkie szufladki są czyste i wszystko jest na swoim miejscu, a dopiero jestem na pierwszym tygodniu, więc yy, dla mnie to jest niesamowite. Siedzę, robię sobie kolejną próbeczkę yy, i prze, jakby myślę o tym wszystkim, myślę o tym wszystkim. Robię sobie chwilę przerwy od kurs, kursu i, i robię sobie próbkę. I pewnie do kursu wrócę już jutro, tylko skończę <clears throat> ostatnią lekcję. Um, jejku, bardzo się cieszę, że wzięłam w tym udział, naprawdę, bardzo. Byłam przed chwilą popracować z dziewczynami w plenum, a teraz idę na jakiś obiadek.
You got me feeling good, right about your side. Lost in every move, riding down your smile. Baby, hold me tight, let me trace your lines. Keep it, keep it low, cause you're dropping it down. We gon' boogie to the sundown, no. Baby girl, you look so fine, fine, fine. 아무 생각 없이 can we tune it out? Show you all I know. Let me ease your mind. Can I?
Niestety, choćbym chciała, to nie mam czasu na to, żeby pracować nad kursem każdego dnia, bo jednak mamy dużo rzeczy do ogarnięcia i w Otulamy, i w The Knitting Box, ale dzisiaj usiadam do tego i robię sobie zadanie domowe właśnie. I zadaniem domowym moim jest przygotować takiej mapy yy, i określić właśnie tolerancję i przygotować sobie wszystkie dane z mojego projektu, więc wszystko wyliczam. Słuchajcie, chyba nigdy nie byłam tak skrupulatna jak teraz.
Więc jestem ciekawa, jak to się przełoży dalej na moje projekty, bo uczę się bardzo, bardzo dużo. Tutaj, jak widzicie, rozrysowałam sobie części swetra, bo muszę znaleźć wszystkie powtórzenia i wszystkie ograniczenia, które będę miała podczas projektowania. To jest w ogóle niesamowicie ciekawe. E, tutaj jest próbka, to jest wzór, który się powtarza i muszę to tak zrobić, żeby to wszystko grało symetrycznie z przodu, na podkroju pachy, znaczy to jest tył, to są fronty. I to jest niesamowicie interesujący proces dla mnie osobiście. Więc siedzę i sobie wszystko analizuję, przeliczam, podejmuję decyzje najpierw w głowie, żeby później przenieść to do mapowania. To jest taka jakby zbiór wszystkich informacji o projekcie, które później będę mogła włożyć do Excela, żeby to zgradować. I to pewnie, nie, pewnie macie wrażenie, że w ogóle mówię w jakimś innym języku, ale uwierzcie mi, ja bym też tak miała, natomiast teraz czuję się taka, uch, jest cudowny jest ten kurs. Dostałam też zapytania, czy będzie wzór na ten sweter, który mam na sobie. Słuchajcie, planowałam, żeby ten wzór wyszedł jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, natomiast e, plany planami, a życie życiem. Tyle się działo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, że nie było na to po prostu fizycznie czasu. E, I cieszę się, że mam okazję i fak- e, faktycznie tak wynosić ten sweter. E, dzięki temu, że ja go teraz bardzo dużo noszę, widzę, jak on się zachowuje właśnie w takim codziennym użytkowaniu i myślę, że dzięki tym wszystkim informacjom ten wzór, jak już wyjdzie, to będzie jeszcze fajniejszy. No i oczywiście po moim kursie z gradingu, no to będzie już w ogóle taki wycackany. Tutaj był plan, żeby zrobić mu taką wielką moherową literkę, taką wyczesaną, ale w sumie potem stwierdziłam, że tak mi się dobrze chodzi w tym swetrze, bez żadnej literki i że pasuje mi do wielu więcej stylizacji, jeżeli tutaj po prostu niczego nie ma, więc stwierdziłam, że zostawiam go bez literki, mimo tego, że ta literka, jeżeli by była właśnie taka imienna, to że byłaby właśnie z takiego moheru wyczesanego i żeby tak fajnie odstawała. Mm, ale raczej tego nie zrobię. Raczej tego nie zrobię. Może to wykorzystam w jakimś innym projekcie, bo bardzo bym chciała zrobić coś z wyczesanym moherem, ale na ten moment po prostu, no nie. Na ten moment on zostaje taki, jaki jest. Dzisiaj miałam kurs i lekcję o size chart, czyli o takiej karcie wymiarów, wymiarach równych oraz o tym, jak one się zmieniają. I to mnie niesamowicie zainspirowało do tego, żeby chwycić za tę włóczkę zieloną od Woollali i właśnie zaczęłam tworzyć, zaczęłam sobie rysować, zaczęłam zbierać wymiary i zaczęłam sobie to przeliczać według próbki i zaczęłam tworzyć. Niesamowite to jest.
She's coming. She don't look too satisfied. What you gonna do about it? What you gonna do about it? She's a badass babe, mirror warmer, silent hip chick, a dolly bird. She don't look too satisfied. What you gonna do about it? Freak out!
Fajnie, że oglądałaś. Wpadaj częściej. W kolejnym odcinku. E, dzisiaj widzimy się w Oliwie. Słuchajcie, bo idziemy do Motkomanii. Ale to jest cool, naprawdę.